Wodnik, od dwudziestego stycznia do osiemnastego lutego. Wodniki są często uważane za nosicieli wody w zodiaku. Pomimo tego, że są znakiem powietrza, są wysoce intelektualne i innowacyjne oraz cenią sobie stymulację intelektualną i przyszłościowe pomysły. Wodniki są również bardzo towarzyskie i otwarte, co czyni je doskonałymi graczami zespołowymi i przyjaciółmi, którzy cenią swoją wolność i indywidualność. Symbol, niosący wodę. Planeta rządząca, Uran, żywioł, powietrze, kolor, jasno-niebieski, srebrny. Dom rządzący, jedenasty dom. Najbardziej kompatybilne znaki wodnika. Bliźnięta, waga. Kamień urodzenia wodnika, ametyst. Kluczowe cechy. Postępowy, oryginalny, niezależny. Ryby, od dziewiętnastego lutego do dwudziestego marca, często opisywane jako marzyciele zodiaku. Ten znak wodny posiada żywą wyobraźnię i często ma kreatywny i artystyczny talent. Ryby mogą być bezinteresowne i opiekuńcze, czasami aż do poświęcenia własnych potrzeb dla dobra innych. Mogą jednak również mieć trudności z wyznaczaniem granic i mieć tendencję do przytłaczania się emocjami. Symbol, ryba. Planeta rządząca, Neptun. Żywioł, woda. Kolor, fioletowy, liliowy, purpurowy, fioletowy, morska zieleń. Rządzący dom, dwunasty dom. Najbardziej kompatybilne znaki ryby. Skorpion, rak. Kamień urodzenia ryby, akwamaryn. Kluczowe cechy. Współczujący, artystyczny, intuicyjny. Baran, od dwudziestego pierwszego marca do dziewiętnastego kwietnia. Osoby spod znaku barana charakteryzują się silnym poczuciem niezależności i pewności siebie. Jako znak ognia mają naturalną skłonność do przejmowania kontroli nad sytuacjami i nie boją się bronić swoich celów. Ta asertywność często prowadzi ich do bycia pionierami, łamania nowych zasad i przesuwania granic w różnych aspektach życia. Symbol, baran. Planeta rządząca, Mars. Dom rządzący, pierwszy dom. Żywioł, ogień, kolor, czerwony. Najbardziej kompatybilne znaki barana, lew, strzelec. Kamień narodzin barana, diament. Kluczowe cechy. Odważny, zdeterminowany, pewny siebie. Byk, od dwudziestego kwietnia do dwudziestego maja. Osoby spod znaku byka znane są ze swojej praktycznej i niezawodnej natury. Często są uziemieni i stabilni, szukając komfortu i bezpieczeństwa w swoim życiu.
Z silnym uznaniem dla lepszych rzeczy w życiu, cenią sobie dobra materialne i lubią oddawać się zmysłowym przyjemnościom. Symbol, byk, planeta rządząca, Wenus, żywioł, ziemia, kolor, zielony, rządzący dom, drugi dom. Najbardziej kompatybilne znaki byka, panna, koziorożec. Kamień narodzin byka, szmaragd. Kluczowe cechy. Niezawodny, cierpliwy, praktyczny. Bliźnięta, od dwudziestego pierwszego maja do dwudziestego czerwca. Bliźnięta, trzeci powietrzny znak zodiaku, charakteryzują się dwoistą naturą i wszechstronnością. Osoby urodzone pod tym znakiem znane są ze swoich bystrych i intelektualnie ciekawych osobowości, zawsze poszukujących nowych doświadczeń i wiedzy. Ich zdolności adaptacyjne i doskonałe umiejętności komunikacyjne sprawiają, że są doskonałymi rozmówcami i motylami społecznymi. Symbol, bliźnięta, planeta rządząca, Merkury, żywioł, powietrze, kolor, żółty, dom rządzący, trzeci dom. Najbardziej kompatybilne znaki bliźnięta. Waga, wodnik. Kamień urodzenia bliźnięta, agat. Kluczowe cechy. Zdolny do adaptacji, towarzyski, inteligentny. Rak, od dwudziestego pierwszego czerwca do dwudziestego drugiego lipca. Znane ze swojej wrażliwości, znaki raka są głęboko intuicyjne i sentymentalne. Są bardzo empatyczne i opiekuńcze, zawsze stawiając potrzeby innych przed własnymi. Osoby spod znaku raka są niezwykle lojalne i opiekuńcze wobec swoich bliskich, tworząc silne więzi emocjonalne z rodziną i bliskimi przyjaciółmi. Symbol, krab, planeta rządząca, księżyc, żywioł, woda, kolor, biały, rządzący dom, czwarty dom. Najbardziej kompatybilne znaki raka, skorpion, ryby. Kamień urodzenia raka, rubin. Kluczowe cechy. Wytrwały, pomysłowy, lojalny. Lew, od dwudziestego trzeciego lipca do dwudziestego drugiego sierpnia. Lwy lubią być w centrum uwagi i mają naturalny talent do dramatyzmu i kreatywności, dzięki czemu są urzekającymi wykonawcami i artystami. Ich hojna i serdeczna natura przyciąga innych, a oni często przyjmują rolę przywódczą zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Dzięki niezachwianej pewności siebie, lew dąży do osiągnięcia swoich celów i inspiruje ludzi wokół siebie, aby robili to samo. Symbol, lew, planeta rządząca, słońce, żywioł, ogień, kolor, złoty, rządzący dom, piąty dom. Najbardziej kompatybilne znaki lwa, baran, strzelec. Kamień narodzin lwa, perydo. Kluczowe cechy. Kreatywny, namiętny, hojny. Panna, od dwudziestego trzeciego sierpnia do dwudziestego drugiego września. Panna, znak ziemi, kojarzy się z silnym poczuciem odpowiedzialności i skrupulatnym podejściem do życia. Panny mają bystry, analityczny umysł i doskonale rozwiązują problemy, często dążąc do perfekcji we wszystkim, co robią.
Ich opiekuńcza i wspierająca natura sprawia, że są niezawodnymi przyjaciółmi i sumiennymi pracownikami, a także przodują w organizowaniu i efektywnym zarządzaniu zadaniami. Symbol, Panna, planeta rządząca, Merkury, żywioł, Ziemia, kolor, szary, beżowy, bladożółty. Dom rządzący, szósty dom. Najbardziej kompatybilne znaki Panny, byk, koziorożec. Kamień urodzenia Panny, szafir. Kluczowe cechy. Lojalny, analityczny, uprzejmy. Waga, od dwudziestego trzeciego września do dwudziestego drugiego października. Wagi, kardynalny znak powietrzny, stawiają na równowagę, dążą do uczciwości i sprawiedliwości. Wagi słyną z uroku i dyplomatycznego charakteru. Mają naturalny talent do mediacji w konfliktach i promowania harmonii w swoich związkach. Waga, rządzona przez Wenus, planetę miłości i piękna, ma również duże uznanie dla estetyki i zwykle ma oko do sztuki i mody. Symbol, waga, planeta rządząca, Wenus, żywioł, powietrze, kolor, różowy, zielony. Dom rządzący, siódmy dom. Najbardziej kompatybilne znaki wagi, bliźnięta, wodnik. Kamień urodzenia wagi, opal. Kluczowe cechy. Dyplomatyczny, uczciwy, towarzyski. Skorpion, od dwudziestego trzeciego października do dwudziestego pierwszego listopada. Skorpiony, ósmy wodny znak zodiaku, są często kojarzone ze swoją intensywną i namiętną naturą. Ich emocje są głębokie i mają naturalną zdolność rozumienia głębi ludzkiej psychiki. Znane z niezachwianej determinacji, skorpiony są nieustępliwe w dążeniu do celu i mogą wykazywać tajemniczą i magnetyczną aurę, która przyciąga do nich innych. Symbol, skorpion, planeta rządząca, Pluton, żywioł, woda, kolor, szkarłatny, czerwony, rdzawy. Dom rządzący, ósmy dom. Najbardziej kompatybilne znaki skorpiona, rak, ryby. Kamień urodzenia dla skorpiona, topaz. Kluczowe cechy. Odważny, namiętny, zaradny. Strzelec, od dwudziestego drugiego listopada do dwudziestego pierwszego grudnia. Osoby spod znaku strzelca uwielbiają filozoficzne dyskusje, podróże i wolność. Osoby urodzone pod tym znakiem kierują się pragnieniem eksploracji i żądzą wiedzy. Jako naturalny znak ognia, mają otwarte i filozoficzne podejście do życia, zawsze szukając głębszych znaczeń i szerszych horyzontów. Symbol, łucznik, planeta rządząca, Jowisz, żywioł, ogień, kolor, niebieski, dom rządzący, dziewiąty dom. Najbardziej kompatybilne znaki strzelca, baran, lew. Kamień urodzenia strzelca, turkus. Kluczowe cechy. Hojny, idealistyczny, duże poczucie humoru. Koziorożec, od dwudziestego drugiego grudnia do dziewiętnastego stycznia. Koziorożce, znane jako morskie kozy zodiaku, stawiają na ciężką pracę i często postrzegane są jako osoby poważne i realistyczne.
Są to niezawodne i odpowiedzialne osoby, które cenią ciężką pracę i długoterminowy sukces, co czyni je naturalnymi liderami i doskonałymi planistami. Pomimo poważnej postawy, koziorożce mogą być również zaskakująco dowcipne i opiekuńcze, gdy tylko lepiej je poznasz. Symbol: koza. Planeta rządząca: Saturn. Żywioł: Ziemia. Kolor: brązowy, czarny. Dom rządzący: dziesiąty dom. Najbardziej kompatybilne znaki koziorożca: byk, panna. Kamień urodzenia koziorożca: granat. Kluczowe cechy: odpowiedzialność, dyscyplina, samokontrola. Dziękuję za oglądanie filmu, możesz komentować, dać łapkę w górę lub w dół, możesz też subskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Zapraszam też do odwiedzenia moich wszystkich filmów z kanału.